Raporcie, nad którym pracowaliśmy przez ostatnie kilka miesięcy.
Dziękuję, Piotr. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi ogromnie miło powitać Państwa na dzisiejszej premierze naszej publikacji poświęconej budowaniu konkurencyjności gospodarki w oparciu o strategię zrównoważonego rozwoju i o kluczowej strategicznej roli danych w procesie zrównoważonej transformacji. Nasza dzisiejsza publikacja jest owocem, jest taką wisienką na torcie pewnego procesu intelektualnego, który został zapoczątkowany obradami Okrągłego Stołu, które odbyły się w kwietniu tego roku w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. Okrągły Stół Chapter Zero Poland i SGH był naprawdę niesamowitym, unikatowym wydarzeniem, bo przy jednym stole udało nam się zgromadzić dość niezwykłe grono ekspertów i ekspertek, przedstawicieli zarówno świata nauki, jak i świata polityki, biznesu, organizacji pozarządowych. Mieliśmy wtedy z nami Ignacego Niemczyckiego, sekretarza stanu w KPRM, mieliśmy profesora Szymona Malinowskiego, bodaj najwybitniejszego znawcę kwestii związanych ze zmianą klimatu w Polsce. Mieliśmy wspaniałych przedstawicieli biznesu, przewodniczących rad nadzorczych, członków zarządów, Ewę Sowińską z Orlenu, Lucynę Stańczak-Włóczyńską z BNP Paribas. Mieliśmy gościa z zagranicy Petera Horstena z CSR Europe. Także naprawdę, naprawdę niezwykłe grono, niezwykle ciekawe obrady i mnóstwo, mnóstwo bardzo konkretnych wniosków, bardzo przydatnych rekomendacji. Natomiast elementem naszego planu na kontynuację tego było właśnie stworzenie publikacji, która z jednej strony podsumuje to, o czym mówiliśmy podczas obrad Okrągłego Stołu, z drugiej strony również wypracuje te rekomendacje, które liderzy i liderki biznesu będą mogli wykorzystać w swojej pracy, no a także wybrane kluczowe tematy pogłębi. Dlatego jestem dzisiaj bardzo szczęśliwa i bardzo dumna, że tę premierę możemy tu w strefie SGH, w Szkole Głównej Handlowej, która miała tak ogromny udział również w samym okrągłym stole, odbyć. I już nie przedłużając, zapraszam na scenę Daniela Kiewrę, który za chwilę przedstawi Państwu znakomitych panelistów, panelistkę na dzisiejszym wydarzeniu. Bardzo uprzejmie dziękuję.
Dziękuję bardzo, a ja zapraszam na scenę panią Irenę Pycholę, prezeskę zarządu Forum Odpowiedzialnego Biznesu oraz przewodniczącą Komitetu Sterującego Chapter Zero Poland, pana profesora Wachowiaka, rektora Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie, również członka Rady Programowej Chapter Zero Poland, I pana Mateusza Walewskiego, głównego ekonomistę Banku Gospodarstwa Krajowego, partnera strategicznego tej publikacji. I my dzisiaj tutaj porozmawiamy sobie właśnie o tych wnioskach, punktach, rekomendacjach, które w ramach tej publikacji zostały opublikowane. Cała publikacja, tak jak powiedziała Olga, koncentrowała się na kwestiach zrównoważonego rozwoju i implementacji tej koncepcji w nowe modele biznesowe, w procesy transformacyjne, które zachodzą teraz w Polsce, w Europie, na świecie i w jaki sposób firmy się do tego mogą przygotować. I pierwsze pytanie miałbym skierowane do pana Mateusza Walewskiego z Banku Gospodarstwa Krajowego. Czy patrząc na to, co się dzieje na polskim rynku, ale też na rynkach europejskich, czy cele zrównoważonego rozwoju, ta koncepcja, założenia, wymagania, które są stawiane biznesowi, one stoją w poprzek temu, co firmy chcą robić, czy raczej wspierają te przedsiębiorstwa, pozwalają im budować przewagę konkurencyjną, tą swoją, budować innowacyjność? Czy zrównoważony rozwój stoi w poprzek konkurencyjności, czy raczej ją wspiera?
Witam serdecznie. Dziękuję Państwu, którzy przybyli na ten panel. Mam nadzieję, że będzie ciekawy. Ja się zastanawiałem długo nad odpowiedzią na to pytanie, <clears throat> ale tak naprawdę to, co mnie uderzyło, to jest to, dlaczego my je w ogóle zadajemy. Przecież jeżeli my przeczytamy tytuł tego raportu, chociażby, albo wszystkie teksty, ja je specjalnie przeczytałem, naprawdę, w tym raporcie, to one wszystkie mówią o tym samym. Zrównoważony rozwój i rozwój przedsiębiorczości, rozwój nowoczesnej gospodarki, rozwój innowacyjnej gospodarki to jest to samo. No więc dlaczego my w ogóle zadajemy takie pytanie, tak? Znaczy, tak naprawdę super pytanie, świetnie odpowiedź pytanie, ale to, że my je zadajemy, jest tak naprawdę tragiczne. To znaczy, to, że my je, i ono jest też, i to jest, to, że ono jest naturalne, że my je zadajemy, jest tragiczne. Dlatego, że to oznacza, że coś nie pykło. Znaczy, to oznacza, że coś nie działa. Co nie działa i dlaczego nie działa? I mi się wydaje, że na to powinniśmy sobie odpowiedzieć. Ja mam taką bardzo prostą tezę, dlaczego co nie działa. My możemy wprowadzać, realizować cele zrównoważonego rozwoju poprzez dwa rodzaje strategii podejść. Compliance'ową i proaktywną. I ta proaktywna to jest to, o czym wszyscy piszemy w tym raporcie. Promocja nowoczesnych technologii, nowoczesne firmy, zielona energia, energia atomowa, magazyny, AI. Wszystko to, wszystkie te buzzwordy, które odmieniamy w różnych językach globalnie przez ostatnie 10 lat, albo i 20, zależy które.
Natomiast ta strona compliance'owa, no to są wymagania, to są regulacje, to są zakazy, to są podatki, to są wymagania biurokratyczne, tak? Śledzenie łańcuchów dostaw, itp. itd. I teraz, która z tych strategii jest prostsza do wdrożenia? Oczywiście ta druga niestety. Jeżeli my sobie myślimy, i to jest nie tylko problem Polski, ale problem całej Europy nad tym, która z tych dwóch nóg tego samego działa, a która nie działa, to działa ta, niestety ta ograniczająca przedsiębiorczość, działa ta compliance'owa, a dużo trudniej jest wprowadzić tą proaktywną. Ta compliance'owa działa dlatego, że po to, żeby ją wprowadzić, wystarczy mieć zdolność legislacyjną, zdolność implementacji, wymuszenia stosowania tej legislacji. To każde państwo ma prawie, jak w miarę sprawnie działa. Tak? Natomiast jeżeli, żeby zrobić tą drugą, to trzeba mieć zdolność do długookresowego myślenia, do współpracy, do stabilności polityk, nie stabilności politycznej, tylko stability of policies, not political stability, tak? My w Polsce mamy ten problem, że nie rozróżniamy policy od politics. Tak? Angielski to rozróżnia. Stabilność polityk jest nam potrzebna, tak? A my tego po prostu ani w Europie tak naprawdę nie umiemy do końca robić. Dlatego Europa odstaje w innowacjach, odstaje w nowych technologiach. Dlatego to nie w Europie, gdzie promujemy samochody elektryczne, powstały samochody elektryczne, tylko powstają w Chinach i w Stanach, tak? Bo tamta polityka przemysłowa nowoczesna, o której ja piszę w swoim tekście, jest implementowana dużo skuteczniej w sposób proaktywny. I jeżeli się tego nie nauczymy, to przegramy. Dziękuję.
No właśnie, to wspomniane było o tym w gruncie rzeczy, bo o tym też jest w raporcie wskazywane wielokrotnie, że tym imperatywem transformacji obecnej, zielonej tak zwanej transformacji, są inwestycje. One stają się koniecznością. I pytanie jest następujące, które zadałbym Irenie. Gdzie szukać innowacyjności? Jak wdrażać innowacyjność tak, żeby ona wspierała właśnie konkurencyjność firm, ale jednocześnie, żeby też wspierała tą odpowiedzialność środowiskową, społeczną, ten zrównoważony rozwój.
Okej, dzięki za to pytanie. Zaraz do niego wrócę, ale nie mogę się powstrzymać od nieskomentowania krótko głosu Mateusza, którego znam dobrze, pracowaliśmy razem. Bardzo cenię jako ekonomistę i jestem ci bardzo wdzięczna za ten początek, bo myślę, że on ustawia ton rozmowy i tego, co byśmy chcieli, żeby zostało w głowie. Znaczy, my nie powinniśmy tych pytań zadawać, my powinniśmy się zastanawiać, jak to wdrożyć. Natomiast pozwolę się nie zgodzić z drugą częścią twojej wypowiedzi, gdzie powiedziałeś, że prościej jest wprowadzać myślenie regulacyjne niż to proaktywne. Czy aby na pewno, czy wolimy w biznesie mieć narzucane, niż decydować i iść do przodu i myśleć o tym, gdzie chcemy być?
A to
I to właśnie bardzo pięknie nawiązuje do tematu, o który pytasz.
Tak, ale to ja mam takie pytanie jeszcze do tego nawiązując. No właśnie, to czy raczej nie powinniśmy mówić zamiast ESG, mówić governance, risk, compliance? Bo część firm właśnie zaczyna w tym kontekście rozpatrywać tą transformację. Nie jest szeroko ESG, tylko te trzy: governance, risk i compliance.
Tylko słuchajcie, no ja bym wtedy zadała sobie w ogóle pytanie, po co są te regulacje? One mają nawigować tymi, którzy, mówiąc tym potocznym trochę językiem, na który sobie tu pozwoliłeś, nie potrafią się ogarnąć. Którzy nie potrafią sami zdecydować, gdzie należy i jak należy działać, żeby z jednej strony oczywiście sprzyjać temu, abyśmy jednak w rozsądny sposób zarządzali zasobami, których mamy ograniczoną liczbę na naszej planecie, ale z drugiej strony no po prostu kierowali biznes w kierunku sukcesu. A ten sukces tak naprawdę, i to widać bardzo ładnie, ja to ostatnie lata miałam okazję dużo pracować z funduszami private equity i z firmami, które bardzo mocno były przez te fundusze przyciskane. I to coraz częściej ostatnimi czasy przyciskane też do efektów związanych właśnie z integrowaniem innowacji, z myśleniem o tym, gdzie są szanse biznesowe wynikające z transformacji. Czy można przytaczać ogromne liczby miliardów, które będą wydawane i które są niezbędne do tego, aby tej transformacji sprostać. I dlaczego my nie potrafimy patrzeć na to właśnie jako na ogromną szansę i na wręcz konieczność odniesienia się do tego, no, w jaki sposób jesteśmy w stanie realizować biznesową szansę w tym sposób.
No właśnie, jak Europa, jak Polska wygląda na tle tej innowacyjności? Oczywiście w obszarze, nie wiem, dekarbonizacyjnym, niskoemisyjności, gospodarki obiegu zamkniętego, tych driverów, które mają służyć zrównoważonemu rozwojowi. Gdzie my jesteśmy?
Znaczy procentowo to wiemy, bo na przykład jeśli chodzi o wydatki, to pewnie Mateusz by to potwierdził, w skali PKB to 1,38 skali PKB jest wydawane w Polsce na innowacje, w Europie 1,85, pewnie jakby spojrzeć na skalę gospodarek międzynarodowych, pewnie sporo więcej. Czyli my tu nadal mamy problem z tym, żebyśmy byli w stanie postawić na to, co jest przyszłością, czyli właśnie na innowacje i rozwój. A znowu jak myśleć, w czym tkwi największy potencjał innowacji i rozwoju, mówi się, że 65% wydatków innowacyjnych będzie związane z sprostaniem wyzwaniom związanych z klimatem i społecznymi wyzwaniami. Czyli my mamy ten kompas, znaczy mamy kompas, gdzie lokować naszą uwagę, finanse, ale w jakiś sposób nie umiemy powiedzieć, że to jest jedyna droga.
No właśnie, to jest, powiedziałbym, skoro nie umiemy, zadajemy te pytania, tak?
Jedna ad vocem. Mówiąc prościej, nie mówiłem prościej dla firm, prościej dla państw oczywiście. Dziękuję.
Dla polityk.
Okej. Mówiąc o tym, że zadajemy sobie te pytania, no ktoś je zadaje.
Tym się zgadzamy.
No to są liderzy biznesu, tak? To są te rady nadzorcze, to są zarządy, ci wszyscy, których zadaniem jest kreowanie tej zmiany, szukanie dróg, szukanie nowych modeli biznesowych. I jak teraz edukować tych liderów biznesu, tak żeby oni mieli świadomość tych wyzwań długoterminowych i żeby umieli połączyć te kropki, czyli zrównoważony rozwój, model biznesowy, konkurencyjność gospodarki, innowacyjność. Gdzie tu, jak to zrobić, jaka to jest rola edukacji?
<clears throat> Dziękuję też za zaproszenie do tego panelu i jestem naprawdę bardzo zadowolony, że jest konkretny efekt okrągłego stołu i to gratuluję nam wszystkim. Zanim odpowiem na pytanie pana doktora, to chcę jedną rzecz powiedzieć, też myślę, że nieoptymistyczną, że my cofnęliśmy się o krok do tyłu. Niestety, i to przez różne wydarzenia i na świecie, i w Stanach Zjednoczonych przede wszystkim, i w Europie. Już byliśmy krok do przodu, a teraz cofnęliśmy się. I to na pewno nie jest dobre. Nie jest dobre, bo wbrew pozorom zrobienie znowu kroku do przodu jest o wiele trudniejsze niż ten krok do tyłu i dlatego pojawiają się te pytania, które oczywiście nie powinny się pojawiać, bo pewnie jakbyśmy wszyscy nie zrobili tego kroku do tyłu, to może tych pytań by nie było.
Ale właśnie, czy jest to krok do tyłu, czy raczej jest to krok do tyłu państwa, polityk, niż biznesu? Bo biznes, nie wiem, sektor bankowy czy ubezpieczeniowy, który wycenia różnego rodzaju ryzyka, i tak wymaga od biznesu transformacji, wymaga innowacyjności, wymaga ograniczenia tych ryzyk, które są.
Nie.
Jeżeli nie ograniczycie ryzyka, no ubezpieczenie będzie o wiele, wiele droższe. To może biznes powinien wymagać sam od siebie, a nie patrzeć to, co politycy proponują.
No, na pewno tak, ale tu wracamy właśnie, panie doktorze, do tej edukacji. Bo ta edukacja powinna polegać przede wszystkim, jeżeli mówimy o zrównoważonym rozwoju, na kształtowaniu pewnych postaw. Bo jeżeli my nie ukształtujemy postaw, właśnie, że ten zrównoważony rozwój jest ważny, że doszliśmy do ściany klimatycznej, że ważna jest transformacja energetyczna i nie dajmy sobie wmówić, że węgiel kamienny jest tym, jak to się mówią teraz chyba, polskim złotem, prawda?
Złotem, tak.
Ale wobec tego, żeby Nie szerzyć tego populizmu, tak powiem, to bardzo ważne jest kształtowanie postaw wokół pewnych wartości. I jedną z tych wartości musi być jednak ta wartość, że musimy tak działać, żeby w przyszłości coś po nas pozostało i żeby na przyszłe pokolenia mogły żyć.
No właśnie, a jak go pan dyrektor obserwuje, bo spotyka się z przedstawicielami biznesu, to ta świadomość istnieje? Czy jest to raczej takie powierzchowne? No oczywiście są liderzy, którzy są zaawansowani, są już powiedzmy dwa kroki do przodu, ale statystycznie rzecz ujmując, pewnie większość przedstawicieli biznesu jest na początku tej drogi, a część w ogóle tego nie rozumie, bo zadaje właśnie te pytania.
Tak, przed chwilą rozmawiałem z prezesem GUS-u, dobrze, że nas nie słyszy, bo jest tam za ścianą, ale statystyka kłamie po prostu. Więc tutaj bym tak powiedział, to zależy, jakie są przedsiębiorstwa, jaki jest typ przedsiębiorstw. Bo na pewno w dużych przedsiębiorstwach, w uproszczeniu, ta świadomość jest o wiele większa niż w przedsiębiorstwach średnich czy małych.
No właśnie, jak to zmienić?
A proszę zobaczyć, że gospodarka jest przede wszystkim oparta na średnich i małych przedsiębiorstwach.
Tak, no jeśli tutaj tego nie zbudujemy, no to będziemy mieli problem. Jak to zmienić?
Właśnie.
Co z tym zrobić?
Musimy uświadamiać. My niestety powinniśmy być w okresie już realizacji, a my cały czas jesteśmy w okresie uświadamiania. Ale bez uświadamiania nie zrealizujemy.
Ja może dodam do tego, bo myślę, że to jest bardzo cenne, co mówimy o świadomości i też zobaczcie, jesteśmy na spotkaniu Chapter Zero Poland. Nie wiem, czy wszyscy Państwo wiecie, jaką my mamy misję. Mamy misję edukacji klimatycznej zarządów i rad nadzorczych. I to znowu nie jest przez przypadek. Bo jak myśleć o tym, kto może podejmować decyzje w organizacji o tym, gdzie idzie ten strumień inwestycji, gdzie idzie ten strumień transformacji biznesu, gdzie i mali, i duzi mogą znajdywać w tym dla siebie po prostu realną szansę i tym językiem korzyści się posługiwać i ogromnych potencjalnie też korzyści finansowych, które można zyskać dzięki temu, no to to są właśnie zarządy i rady. I myślę, że to, co mówisz, Piotr, może w ustach rektora SGH, to, że statystyka kłamie, brzmi jak zwykle, to pewnie lubisz kontrowersyjnie i prowokacyjnie, ale trochę tak jest, że głosem tych silnych liderów, którzy naprawdę są w stanie pokazać, że trzeba, pokazać, że można i swoim głosem uwiarygodnić też i zainteresować jako strumieniem po prostu zyskownego biznesu, możemy zmienić tą rzeczywistość.
Prowokacyjnie.
I myślę, że potrzebujemy, aby było nas więcej. Potrzebujemy, żeby właśnie tych dojrzałych, gotowych, ja to mówię odważnych, Którzy są w stanie pokazać i powiedzieć i nie bać się, pokazać realnych korzyści finansowych, które w swoim P&L już zobaczą. Kapeksami, które wydają na ogromne inwestycje związane ze źródłami energii odnawialnej, z właśnie tymi różnymi udoskonaleniami technicznymi, które idą w kierunku efektywności energetycznej. Znowu przytoczę jedną statystykę. Jedna złotówka włożona w działania efektywności energetycznej przynosi 2 do 3 złotych oszczędności. To znowu przekłada się na rozwój, na PKB, na gospodarkę. Znaczy, mówmy tym językiem po prostu.
Tu akurat nie trzeba.
Ale tu odpowiedź jest prosta, bo to trzeba zarażać swoim entuzjazmem. I po prostu takich laureatek nagrody SGH jak Irena Pichola powinno być więcej i wtedy by była sprawa rozwiązana.
Trzeba szukać takich liderek i liderów. Tak. Ale gdybyście mieli Państwo, bo czas się nieubłaganie zbliża do końca, wskazać jedną kluczową rekomendację, co należałoby zrobić już tu i teraz, żeby ten cel zrównoważonego rozwoju w ramach budowania konkurencyjności gospodarki zrealizować, to co by to było?
Ja, jeżeli mogę powiedzieć, bo my w Europie mamy świetną świadomość i firmy, i rządy europejskie, i Radę Nadzorczą, może MŚP mniej, ale jak porównamy się ze świadomością firm amerykańskich czy firm chińskich, to mamy super świadomość. Tylko dalej większość, 90% technologii związanych z zieloną transformacją jest produkowana w Chinach lub w Stanach. Dlaczego? Bo my nie umiemy wprowadzić innowacji w Europie, więc zrealizujmy, znaczy przeczytajmy, ja wiem, że to jest nudne już, przeczytajmy jeszcze raz raport Draghiego i zastanówmy się, jak sprawić, żeby europejskie firmy były zdolne do technologicznej konkurencji i żeby Europa była zdolna do technologicznej konkurencji ze Stanami i Chinami, bo na razie nie jesteśmy. I to jest to, co trzeba zrobić, być zdolnym do technologicznej konkurencji.
Wdrażania innowacji, bo nawet nie trzeba ich specjalnie wymyślać, bo wiele rzeczy jest już na stole, trzeba tylko umieć je użyć, zaimplementować. Są to nisko wiszące owoce.
I trzeba mieć technologie własne i umieć samemu to wyprodukować.
Tak, dokładnie.
A poza turbinami wiatrowymi to w Europie niewiele umiemy zrobić.
No właśnie. Irena?
A ja bym do tego, bo bardzo mi się podoba ten punkt i bym na nim zbudowała, bo jak wygrać?
Druga
Wydaje mi się, że to, co robią inni lepiej, czego my nie robimy, nie umiemy budować koalicji, nie umiemy współdziałać, nie umiemy budować partnerstw. I tak naprawdę nie tylko biznesu z biznesem, biznesu z rządem, biznesu z regulatorem, biznesu z tym, który de facto jest w stanie wspólnie walczyć o to, żeby te duże środki, uwaga na ogromny rozwój, który jest potrzebny w tych dużych projektach inwestycyjnych, technologicznych się zadział. I ja bym sobie życzyła, żebyśmy w tym dialogu mieli tak ten bardzo kompetentny, ambitny biznes, który ma, tak jak mówimy, rozwiązania w zanadrzu, ale jednak, żeby ten klimat polityczny, klimat finansowy, inwestycyjny jakby był w tym dialogu wystarczającym wsparciem i żebyśmy umieli mówić jednym głosem.
No, trochę tutaj pomaga Forum Odpowiedzialnego Biznesu, który od 25 lat wspiera ten dialog, te partnerstwa i próbuje budować te alianse strategiczne też tak. Panie rektorze, trzecia rzecz.
Tu nawiązując do wypowiedzi, ten raport Draghiego uważam, że jest bardzo dobry i on powinien być bardzo często analizowany, a nie tylko, żebyśmy o nim mówili, bo my mówimy, a nie analizujemy według mnie i nie formujemy odpowiednich wniosków. Więc oczywiście jako przedstawiciel uczelni wyższych powiem edukacja, edukacja, edukacja i jeszcze raz edukacja. To jest po pierwsze, a po drugie, nawiązując do tego, co laureatka powiedziała, budowanie koalicji. Budowanie koalicji, czyli prowadzenie dialogu i w oparciu o pewne wartości, o których mówiliśmy, powinniśmy budować coraz większe koalicje, bo jeżeli tych koalicji nie zbudujemy, to będzie bardzo nam trudno wdrażać w ogóle rozwiązania innowacyjne. No i następna kwestia, od której no nie uciekniemy, a szczególnie ona ważna jest w Polsce w obecnej sytuacji, transformacja energetyczna. No naprawdę tutaj widzę jedno z największych zagrożeń, bo to zresztą co z tego raportu wynika, że jak my w całej Europie, ale w Polsce też nie zmniejszymy cen energii, no to my nie będziemy konkurencyjni. No bo jak w Stanach te ceny energii są 3 razy wyższe niż w Europie, no to naprawdę, a to jest podstawowy czynnik, to my trudno mówić o tej konkurencyjności, o innowacyjności.
Ja ze swojej strony, jeśli mógłbym dodać, to dodałbym jeszcze jedną ważną rzecz, żebyśmy byli konsekwentni w tych działaniach, które jak coś zaczynamy, to to kończmy. Bo często obserwuję, że realizujemy jakąś strategię i oczywiście strategia to nie jest dogmat, można ją zmieniać, aktualizować, ale żeby konsekwentnie realizować swoje plany, to podaję przykład inwestycji, która już dzisiaj rozwiązałaby wiele naszych problemów, to jest elektrownia atomowa w Żarnowcu, która gdyby została zrealizowana zgodnie z planem, już dziś rozwiązałaby wiele, wiele wyzwań i problemów związanych Z tą transformacją dekarbonizacyjną, tak, z tym miksem energetycznym. My zmieniamy, jak ta chorągiewka na wietrze, zmieniają się koncepcje i nagle robimy krok wstecz. Nie tylko my, bo Europa, no wiadomo, omnibus, stop the clock, więc konsekwencja, konsekwencja i konsekwencja. I to, co w zarządzaniu moim zdaniem jest też kluczowe, druga rzecz, żeby nie robić, jak się na coś nie decydujemy, to nie tracić czasu na rzeczy, których nie chcemy robić, bo one się nam nie, z jakiegoś powodu, nie wiem, są kosztowne, nie tracić na to czasu, realizować to, co przynosi nam efektywność. Ja Państwa zapraszam do pobrania tego raportu tutaj z QR kodu. On jest dostępny na stronie. Można tam się zapoznać z całym tekstem, ale też z podsumowaniem tego raportu, czy ze wstępem, który jest, oraz na samym końcu są rekomendacje ułożone w trzy takie bloki tematyczne związane z jednej strony z właśnie rolą liderów i kształtowania przez tych liderów biznesu, z danymi, gospodarką cyfrową i tego, w jaki sposób to można wykorzystać. No i oczywiście pierwszy blok, ten najważniejszy, budowania konkurencyjności przedsiębiorstw, gospodarki jako całości. Zachęcam do zapoznania się, do pobrania tej publikacji. W związku z tym, że nie mamy już czasu, to jeśli są jakieś pytania, to zapraszamy do strefy chill-outu Szkoły Głównej Handlowej za nami i tam można z panelistami czy z przedstawicielami FOB-u porozmawiać, zadać pytania, do czego gorąco zachęcamy i zapraszamy. Tak, Irena?
Ja chciałam jeszcze na koniec powiedzieć, że ci z Państwa, którzy przeczytają raport i się zachęcą posłuchaniem może więcej, mamy pięknie nagrane ponad 4 godziny debaty, która de facto się toczyła w auli spadochronowej SGH. Myślę, że głosy osób, które tam zebraliśmy, bardzo kompetentne, bardzo inspirujące i myślę, że mogą być świetnym uzupełnieniem do tego raportu i tym samym jeszcze raz bardzo dziękujemy rektorze za gościnę. Myślę, że to, jak to spotkanie przebiegło, jak teraz jesteśmy w stanie też wspólnie ten raport ogłosić, no to jest też ogromny właśnie dowód świetnego partnerstwa, za które jeszcze raz dziękujemy.
I na pewno będziemy kontynuować tą pracę, no bo to nie jest nasze ostatnie słowo w tym zakresie. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.